Znam się na rapie.
Znam się na rapie, to jest twój temat, ciśniesz. Zatykamy D J Gradu.
Ej, siema, siema, jest tu fajna scenka, ty znam się na rapie jak Joanna Krupa na modelkach. Tak to jest, tak to tu ogarniam, znam się na rapie, bo to jest tutaj opcja fajna. Ej, ty sprawdź to, to jest klimat, ktoś mnie dziś porównał do Wiedźmina, a ja się znam na tym jak Wiedźmin na potworach i to jest zajawka spora. Sorry, trochę zjebałem tutaj slow, ale wpadam i wyciągam srebrny miecz ziom. Mój srebrny miecz na potwory na tej scenie, jestem tutaj, to cię rozjebie, ej. Tak to jest, tak to tutaj ćwiczę cały czas. Ogarniam tą dziczę, znam się na tym, to jest moja dżungla i wiem, że się znam na tym, a to cię wkurwia, bo się znam na tym, tu konkretnie, robię to w nocy, robię to we dnie i to jest pewne, że się na tym znam.
Dziesięć.
Y O W E, tak, freestyle swój gram.
Koniec! Prawdziwy znachor.